Przeto nie sądźcie przed czasem, dopóki nie przyjdzie Pan, który ujawni to, co jest ukryte w ciemności i objawi zamysły serca. A wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. My siebie nawzajem możemy oszukiwać, możemy kłamać, mówić nieprawdę, ale w Bożej obecności każde kłamstwo zostanie objawione. Jak zapalisz światło, wszystkie kalaruchy uciekną i szczury się pochowają. I nie ukryjesz się w Bożej obecności. My powinniśmy wreszcie uświadomić sobie, że jesteśmy córkami i synami Boga i stanąć na posterunku w wyłomie, w modlitwie i gromić tego szatana w imię Jezusa Chrystusa, który doprowadza, wchodzi w nasze domy, wchodzi w nasze rodziny, wchodzi do naszych serc, który przychodzi ze światełkami, który chce nas zwieść. On zawsze, nie martwcie się, on ma tyle lat doświadczeń, zna nasze słabości. U jednego to kobiety, u jednego to pieniądze, u jednego to władza, u kogoś jeszcze jakieś świecidełka. Oddaj swoje życie Jezusowi Chrystusowi i pokutuj ze swoich, czyli odwróć się od swoich grzechów, odwróć się od wszelkiej nieprawości, przynieś pod krzyż, Bóg cię od tego uwolni.